W Księdze Koheleta czytamy: wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Był czas witania, a dziś nastał czas pożegnania. To niełatwy moment dla nas wszystkich. Żadne słowa nie wyrażą tego, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za waszą posługę w parafii. Chcemy powtórzyć za świętym Janem Vianneyem, że dobry pasterz ukształtowany według serca Bożego jest największym skarbem, jaki Bóg może przydzielić parafii. Dziś w imieniu wszystkich parafian dziękujemy ojcom za lata przeżyte razem, za wszystkie sprawowane u nas msze święte, udzielane sakramenty, za słowa nauk i kazań, które płynęły z waszych serc do naszych, za otwartość, dobrą radę i życzliwą obecność. Za dar takiego kapłaństwa możemy wam ofiarować tylko modlitwę, w której będziemy prosić Boga o to, aby szczodrze wynagrodził całe dobro, które otrzymaliśmy przez wasze ręce. Życzymy obfitych i dobrych owoców w dalszej pracy duszpasterskiej oraz życzliwości ze strony nowych parafian. Niech Bóg błogosławi, a Maria, Matka wszystkich kapłanów, wyprasza potrzebne łaski i wspiera w trudnych chwilach kapłańskiego posługiwania. Czcigodni ojcowie, Bóg zapłać za waszą obecność wśród nas. Szczęść Boże.
Ojciec Mieczysław, ten, który przewodniczył w liturgii mszy świętej, cztery lata razem z nami był, wyjeżdża do Legnicy. Ojciec Piotr również cztery lata wyjeżdża do Kalwarii Pacławskiej i ojciec Wojciech dwa lata, już trzy lata i wyjeżdża do Zielonej Góry. Bóg zapłać w imieniu własnym i wspólnoty franciszkańskiej za tą waszą życzliwość, obecność, za współpracę. Ufam, że to dobro, które daliście naszej parafii, daliście nam wszystkim, będzie owocować w nas, a będzie też świadczyć o was tam, gdzie pójdziecie. Bóg zapłać.